Dzień dobry, dzień dobry, w piątek dwudziestego września. No i tutaj z Agnieszką i Patryczkiem przyjechaliśmy do Rabkolandu. Właśnie tam idziemy. No i my właśnie weszliśmy. Jest tu dużo rzeczy do zabawy. Zobaczymy. A my zaczniemy atrakcję może tego koła widokowego. Na razie powoli jedziemy sobie na górę
Gdzie?
i będziemy oglądali, co tu jest.
No tak. To są karuzele. O, patrz, kolejka tam jest, zobacz.
Patryś już,
Pociąg.
Patryś już zachwycony.
Będziesz jechał pociągiem? Tam? Widzisz pociąg? Tam jest rzecz.
Tutaj mamy panoramę miasta troszeczkę.
Tam kolejka, zobacz, jak się nie
Tutaj jeszcze mamy z góry, czy to jest Rabkoland.
No, tylko uważaj tam.
Patryś przeżywa, ogląda z każdej strony. Powoli jedziemy na dół. Tutaj mamy nawet wieżę Eiffla. Różne sprawy. Jedziemy tam. Karuzelę.
Tutaj. No, tutaj. Jak otworzy buzię, no. Teraz. Dobra, jeszcze raz. Szybko. Jak otworzy buzię, patrz.
I teraz Agnieszka z Patryczkiem jadą takim kamiennym pociągiem.
Idziemy. Do tunelu wjeżdżamy. Fajnie, Patryś, pokaż się. O, jak ciemno. O! Idziemy, Patryś dzwoni. No. O, tu są różne zwierzątka, zobacz. No, zobacz, co tam na górze jest.
O. Proszę.
Patryś gdzieś tutaj biega, to są takie domki, jednocześnie tunele, jakieś korytarze i tam Patryś biega z innymi dziećmi. O, przebieg przed chwilą. Może tutaj wyjdzie, zobaczymy. Są różne skarby. O, proszę. Tu Patryczek tam biega z kolegą. No i Patryś tutaj się bawi cały czas, nie chce stąd wychodzić.
Popatrz. No, bo tu dużo atrakcji jest.
Ma tu duże sprawy różne.
Patrzcie się, jaki tu telefon fajny, duży.
A tam jeszcze dużo atrakcji czeka.
No.
Tu są samochody, tu karuzela, tam druga karuzela i koło. Tutaj jest coś takiego, że chyba spacer w koronach drzew, czy... No, gdzieś tam nasz Patryś poszedł. Teraz tutaj wchodzimy do domku, do góry nogami. Jesteśmy w środku. Patryczek tu szaleje. No i tak wszystko jest do góry nogami. Błędnik troszeczkę szaleje. Pewnie na filmie tego absolutnie nie będzie widać, ale, ale ciężko, kręci się w głowie, nie? Wręcz. No, a dzieciom nie przeszkadza.
Jakoś Patryczkowi się nie kręci.
A tu mamy łóżko, taki stoliczek.
Nie, tam nie wolno wchodzić. Co tam jest? Okno.
No tutaj chwilę przerwy na obiadek. Patryczek, Agnieszka. Ja tu mam głównie ser panierowany. Także jemy. A tutaj Patryś jeszcze gra w taki, trzeba zbijać. Trzeba mieć refleks. Teraz Patryś tutaj pobiegł. No, do rury już zjechał. O. Tutaj jest taki statek wikingów. O. I tam Patryczek na górze już jest. Taki tor przeszkód.
Przodu widzę, e, twardziel, niezły.
Proszę, tu wiking w toalecie.
<laughs> Nieźle leniał. Nadaje się na wikinga. <laughs> O, o to właśnie chodziło.
<laughs> Nie obsikał, tylko opluł.
Fiołki, fiołki przy tym to nic.
<laughs> Patryś patrzy.
My idziemy do kolejnej części parku. Proszę, Dolina Trzmiela.
Tutaj koło grzybka. No, ustaw się. Raz.
No, Agnieszka tu próbuje Patryczkowi zdjęcie zrobić. A my idziemy tam. Tutaj przed nami klub gąsienicy. Plac zabaw dla małych dzieci chyba. Tutaj idziemy, jak Patryś zobaczył z daleka tą rurę wysoką, to od razu tam musi lecieć. Gdzieś tutaj Patryś jest. Patryś tam akurat tym łącznikiem przechodzi do drugiej wieży. Nie wiem, czy zjedzie tą wielką rurą, czy nie, no zobaczymy. Na razie zjeżdża tu zieloną, mniejszą.
O, Patryś tam na samej górze zjeżdża i wychodzi. Patryś! Cześć!
Powiecie mi, czy nikt nie jedzie na żółto?
No, super jest. Tu jeszcze występ warzyw.
Kapturek! <laughs> Aj, Powinal, powinal, ty znowu?
Patryś gdzieś tu biega.
Tutaj weszliśmy na ogródeczek.
A teraz koło pomidora.
O, proszę.
Jedzie już.
Chodź, ej Patryś, gonisz?
Ja cię pająka.
Pomidora. Chodź.
No i Patryś tutaj na traktorze.
Patryś, popatrz się. Ale gdzie idziesz?
I my tutaj jeszcze jesteśmy na konikach. Tutaj Patryś jedzie na koniku. A tak to wygląda ta sceneria. Proszę, jest Patryś. I tutaj Patryś przyjechał na koniku.
Fajnie?
Jeszcze mamy taki dom, oborę chyba taką, gdzie są zwierzątka, nieprawdziwe, ale prawie jak prawdziwe. O, jest krówka, małe krówki, gąski. O, proszę. Mama świnka karmi świnki małe. Teraz Patryś taką łódką płynie tutaj. Po takim torze wodnym.
Patryś, usiądź. Nie wychylaj się. Usiądź. Patryś, usiądź. Usiądź. Kotku, usiądź.
A Patryś lubi wodę, to można mu mówić. Patryś tutaj się bawi na tym placyku zabaw Klub Gąsienicy. Takim. A ja tutaj mam szejka bananowego, Agnieszka tam cappuccino, ale Agnieszka sobie usiadła, a tutaj na Patrysia mam oko. Tutaj jest ścieżka bosych stóp, czyli taka sensoryczna, różnego rodzaju podłoża. A Patryś tutaj na razie. To go interesuje. Teraz na takiej huśtawce. Tutaj Agnieszka z Patryczką jeszcze taką ciuchcią pojechali. Tam wysoko. W pierwszym wagoniku siedzą. O, patrz. A chyba czują strach trochę. Chyba już żałują tej decyzji. A to już Patryś ma niewyraźną minę. Patryś teraz tam jedzie taką łódką. O. Wikingów. Takim. O, tam jest Patryś. Teraz Patryś takim samochodzikiem jedzie.
No. <laughs> Chyba mu się podoba.
To to jedzie tak wysoko.
Jeszcze, nie bój się, nie bój się, Patrysiu.
I do góry.
Nie bój się, kochanie, wszystko będzie dobrze. I koniec. I koniec. Patryś tam przy toalecie Wikinga, to co mu się najbardziej podobało przed chwilą?
Pan co robi kupę.
Pan co robi kupę, no. W życiu bym nie pomyślał.
I że mi o, jeszcze mówi, że mi okulary obsikał i że już nie ma.
<laughs> Opluł właściwie, opluł. Co jakiś czas. Yy, no tak jakby strzyka wodą. Tu widziałem faceta, który stał przy tym, a on ostrzega ten wiking. Odsuń się, bo za chwilę spotka się. O, właśnie. Prysznic wikinga i to. <laughs>
Ten nie dostał, a ucieka.
To.
Za mały jeszcze.
Także to się dzieciom najbardziej podoba. Teraz ich tutaj we dwóch jest. Ale tu przed chwilą to, to było z piętnastu chyba.
Niech się lepiej skontaktuje z lekarzem albo z farmaceutą.
Tu Patryś jeszcze zażywa samoloty.
Patryk.
Tutaj kolejny taki plac zabaw trybikowo. To już Patryś jest w środku tam. O. Patryś teraz na takiej koparce.
Po, poczekaj, zobaczymy, co które robi. To, to idzie na dół, widzisz? O, teraz trzeba nabrać. Poczekaj, nie wiem, który to się O, i teraz do góry.
Tutaj kopią razem z Agnieszką.
O, dobrze, no. Do góry. O, czyli czerwony.
Tutaj Agnieszka z Patryczkiem jeszcze. O, na czymś takim. No już Agnieszka opanowała sztukę pływania.
Będziemy robili trzysta sześćdziesiąt.
Patryś tutaj jeszcze spotkał owieczkę. Tam już, już pobiegł. Tu jeszcze mamy takie klocki, proszę. To proszę bardzo, Agnieszka, o takiego gofra na bogato ze śmietaną.
I owocami. Mm.
Ja tu kawusie miałem, ale już skończyłem.
No, a tu? To długi. O, jaki gruby, jaką ma dużą głowę. <laughs> A tu? Tu normalne. A tu? Malutki znowu. <laughs> A tu ma dużą głowę.
Tu jeszcze Agnieszka taką pamiątkową fotkę ma w Rabkolandzie.
Patryś stworzył i jadę sama.
O. Agnieszka tutaj się wybrała na przejażdżkę. Miała jechać z Patryczkiem, ale Patryczek się wystraszył. Wzię.
Zwierzątka, Patryku, to były, nie? To zwierzątka tu były, wiesz? Nie ma się czego bać.
No. No i tutaj jesteśmy pod wieżą Eiffla. Patryczek jeszcze, ostatnia przejażdżka. Takimi sprawami. O, dzwoni tam intensywnie. No i tu przyjeżdża, proszę, dzwoni. Cały czas, bo on strażą pożarną jedzie chyba.
Ale żółta straż.
<laughs> Zadowolony. Może kościelnym będzie. No i to już ostatnie okrążenie chyba. Już będzie stop zaraz.
Usiądź.
O. I koniec.
Poczekaj, Patryk.
<laughs> Jeszcze musi sobie pozwonić. I Patryś wysiada. I na tym kończymy naszą wizytę w Rabkolandzie.
Dziękujemy. Chodź, idziemy, bo już zamykają. No i my robimy papa. Zrób papa. Papa.
Patryś tutaj konika głaskał.
Pogłaskaj ładnie. Co? Do auta?
Kucyka.
Dobrze.
Nie od tyłu. Nie stać, nie stać od tyłu konia.
No i my już wracamy do domu. Patryczek nam śpi. Tutaj mamy takie okoliczności przyrody, prawie jak w Irlandii.